Buty przez most. trzy, dwa, jeden, głęboko za most, głęboko za most, idź za most, idź za most. Dawaj, dawaj za most, dawaj za most, dawaj za most, głęboko, głęboko, głęboko. Zalewać to, zalewać to, zalewać to, zalewać to. Czekaj, ja jeszcze zabijam, zabijam, zabijcie, zabijcie.
Na teren,
Na teren, na teren, na teren, na teren, na teren, dawajcie, dawajcie, na teren, dawajcie na teren. Walnijcie na teren, walnijcie na teren. Dawajcie, wejdźcie teren, wejdźcie teren, walnijcie, walnijcie, walnijcie w to. Ba, i cofamy, cofamy, cofamy west, cofamy west, cofamy west, cofamy west. Cofajcie west, cofajcie west, odlecie front, cofajcie west, cofajcie west, cofajcie west. Cofajcie west. Wiem, cofajcie, cofam west, wszystko west, wszystko west.
wszystko, chodź, chodź.
West, west, dawajcie west, dawajcie west, dawajcie west. Dawajcie, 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 S W bardziej. Deftanki Southeast, a my przebiegamy. Deftanki Southeast, my przebiegamy. Przebiegać west, przebiegać west, przebiegać west, przebiegnijcie west, przebiegnijcie west. Nie lutować, nie lutować, bo padniemy, nie lutować. Kurwa, Danielus, ty kurwo jeban, nie, przepraszam, nie lutuj. Nie lutować, wszyscy west, wszyscy west, wszyscy west, wszyscy west, wszyscy west, nie lutować, błagam, gramy albo przegrywamy. Nie lutować.
Tu trzymamy listę ładnie.
Wszyscy, no, no.
Oni
One trzymają, nasi trzymają listę, dwa. Chodźcie, skie, chodźcie, skie. Chodźcie, skie. Chodźcie, uwaga, kontrolista, chodźcie, sta, podchodzimy sta, i southeast, trzy, dwa, jeden, southeast głęboko, southeast głęboko, southeast głęboko, southeast głęboko, przebiegnijcie, S K, S K, S K, S K, dawajcie, S K, dawajcie, S K, wejdź, wejdźcie w S K, wejdźcie w S K, w kamana S K, w kamana S K. Dobra, dobra, cofam, chodź na rękę, chodź na rękę, wszyscy na rękę, na wyspę, chodź na mamuta, N W głęboko, za mamuta, N W na górkę, na górkę, N W na górkę, N W na górkę, N W na górkę, obrzmiesz takie, N W, N W.
N W na
Kto wyjebał cofa, kto wyjebał cofa, kto wyjebał cofa? Trzy, ten southeast, teraz southeast, na ping, S W, S W, S W, dawajcie, S W, dawajcie, S W, dawajcie, S W, dawajcie, S W, big clap S W, big clap S W. Chwila, chwila, kacowaty nie lutuj.